30 września rozpoczęły się recitale na świeżym powietrzu pod hasłem Klawesyn w mieście, które miały zachęcić mieszkańców Jeleniej Góry i turystów do udziału w 22. edycji Silesii Sonans.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, będziemy Państwa oczekiwać przy otwartych drzwiach kościoła. Wszystkie miejsca są pierwsze.
1 września na Placu Ratuszowym odbył się koncert Powszechnej Orkiestry Jeleniogórskiej pod dyrekcją Ewy Meitner.
We can celebrate the Polish and German friendship, and I think it's very, very important to be there and to make music with friends and to celebrate life and to celebrate music and just to talk to each other and get the feeling.
Celebrujemy naszą polsko-niemiecką przyjaźń. To zaszczyt tworzyć muzykę wspólnie dla tak wspaniałej publiczności. Chwilę potem wystąpiło Włodek Pawlik Trio. Festiwal Silesia Sonans potrwa do 7 września.
Zapraszam szczególnie na koncert finałowy. To będzie w sobotę w kościele. Marcin Masecki ze swoim kwintetem wykona koncerty Bacha i Mozarta. To będzie zwieńczenie. Oczywiście mamy też pomysł, który w tym roku jest pewnym nowum. Otwieramy wystawę jednego obrazu. Przez cały festiwal jeden obraz będzie do obejrzenia, co roku inny, może w przyszłym roku po każdym koncercie inny. Tego nie wiemy, ale wprowadzamy drugi element. W tym roku będziemy oglądali Jelenią Górę, którą sportretował Edward Dwurnik.
W tym roku będą także koncerty dla najmłodszych.
Trochę zmieniamy formułę. Ta formuła nachyla się w kierunku dzieci i młodzieży. Chcemy jak najwięcej osób w młodym wieku zainteresować pięknem muzyki, zaprosić na koncerty razem z całymi szkołami i nauczycielami.
Warto śledzić oficjalną stronę festiwalu www.silesiasonans.pl.